Cześć, witajcie na kanale Kraina Zabawek, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie przepiękny zestaw z serii Littlest Pet Shop, a będzie to herbatka i przysmaki od firmy Hasbro. W zestawie znajdziemy naszego uroczego pieska, także dzbaneczek, tackę z ciasteczkami i stoliczek z dwiema filiżankami. Nasz piesek jest cały żółty, ma bardzo duże, wyraźne niebieskie oczka, a także duże czarne rzęsy. Do jego różowego noska jest przymocowane różowe ciasteczko z brązowe kropeczki. Tutaj mamy jego ruchome uszy, a także włosy, które są związane w taką uroczą kokardkę, zwłaszcza widać to z tyłu. A reszta jego ciała jest także żółta z białymi akcentami. Nasz piesek czeka teraz na resztę swoich gości, których zaprosił na podwieczorek. Przygotowany już jest fioletowy stolik z piękną białą naklejką na spodzie, która przypomina obrus, a mamy także żółtą filiżankę, a także różową i obie są w kształcie małych kwiatków. Nie można też zapomnieć o fioletowym dzbanku na herbatę, który jest ozdobiony psią łapą z-, tutaj z tej strony i to samo mamy z drugiej. Możemy teraz bez problemu przygotować herbatę dla naszych gości, aby mieli co, co wypić. Kiedy wszyscy już wypiją herbatę, nasz piesek poczęstuje wszystkich przygotowanymi ciasteczkami, które sam zrobił. Są wszystkie żółte i umieścił je na pięknej niebieskiej tacy. Ten zestaw jest naprawdę uroczy i na pewno spodoba się wszystkim fanom Littlest Pet Shop, ponieważ możemy na niego zaprosić także większą ilość naszych małych zwierzątek. A jeśli filmik Wam się podobał, koniecznie go zalajkujcie, a także zasubskrybujcie kanał.